Cesarskie cięcie. Cesarskie cięcie to operacyjne zakończenie ciąży. Wykonuje się je, kiedy poród drogami natury jest niemożliwy lub utrudniony. Najczęściej wskazaniem do cesarskiego cięcia jest zagrożenie życia dziecka, na przykład przez zamartwicę wewnątrzmaciczną, łożysko przodujące, zbyt duża masa ciała dziecka, niewłaściwe położenie dziecka, ciąża mnoga, brak postępu porodu oraz niektóre choroby matki, na przykład wady serca czy cukrzyca.
Kobieta nie zawsze ma możliwość przygotowania się do cesarskiego cięcia. O tym przygotowaniu możemy mówić wtedy, kiedy zabieg operacyjny wykonywany jest w tak zwanym trybie planowym, czyli wyznaczony zostaje termin cięcia cesarskiego. Wówczas pacjentka powinna być sześć godzin na czczo, czyli nie spożywać ani żadnych posiłków, ani także płynów. No i po odpowiednim przygotowaniu anestezjologicznym, po przetoczeniu płynów dożylnie, pacjentka zostaje przewieziona na salę operacyjną. Zwykle także wcześniej dokonuje się golenia owłosienia łonowego, o ile wchodzi ono w zakres operacji. Można też zaproponować pacjentce lewatywę. Zakładamy także cewnik do pęcherza moczowego i po takim przygotowaniu następuje znieczulenie i przystępujemy do operacji.
Przed operacją kobiecie zostaje podane znieczulenie. Rodzaj znieczulenia zależy między innymi od nagłości wskazań do cięcia cesarskiego oraz stanu zdrowia rodzącej. Możliwe są trzy rodzaje znieczulenia. Znieczulenie ogólne to tak zwana narkoza. Znieczulenie podpajęczynówkowe polega na podaniu leku znieczulającego za pomocą cienkiej igły do tak zwanego worka oponowego w okolicy lędźwiowej. Efekt utrzymuje się około dwóch do trzech godzin. Znieczulenie zewnątrzoponowe zaś działa od piętnastu do dwudziestu godzin, a środek znieczulający podaje się przez cewnik do kanału kręgowego nad oponę twardą w odcinku lędźwiowym. Operacja trwa zwykle od pół do półtorej godziny. Przeprowadzają najczęściej dwóch położników w asyście anestezjologa. Cięcie może zostać wykonane podłużnie, wzdłuż tak zwanej linii białej, lub poprzecznie, tuż nad spojeniem łonowym.
Nożem chirurgicznym, czyli skalpelem, nacina się powłoki brzuszne, następnie wchodzi się do jamy otrzewnej, otwiera się macicę, nacinając ją w dolnym odcinku i wydobywa płód. I to jest najszybsza część tej operacji. Również w zależności od warunków anatomicznych i, i nagłości wskazań trwa różnie długo, od kilkudziesięciu sekund do kilku minut. Po czym następuje już naprawianie tego, czego dokonał chirurg, czyli zszywanie ran operacyjnych i ta część operacji trwa najdłużej.
Po wydobyciu dziecka lekarz wyjmuje z macicy łożysko, a następnie zszywa powłoki brzuszne kobiety. Ta część operacji trwa około czterdziestu do pięćdziesięciu minut.